No, dawaj.
Suń dupę.
No już, a.
A, nie ma nocy.
Serio? Ja już miksturki wziąłem. No to przełącz na noc.
Przełączyłem.
I teraz.
To jest. Gdzie się dzień zrobi.
Robaczek słodki. Pogłaskaj robaczka mieczem.
To głaskaj go mieczem. Ty masz miecz. O! Coś się pojawił we mnie nagle. Auć, auć, no. Patrzku jeden. On strzela jeszcze laserami. Miałem o tym. Totalnie. Dzień! Ja nie mogę już podczas walki z bossem. Down jest zrage'owany. Bijemy go. Jak nie działa to. Pójdź ma jeszcze! Jego brakowało.
Ja pierdzielę, no. <laughs> Przestało mi niewidzialność działać.
No robaczku, uciekłeś mi! Co ja dostałem? Nic tam nie było.
Przeżyj, 18 sekund jeszcze.
Zginąłem. Tam nic nie było, dostałem z niczego.
Jak żyjesz jeszcze u mnie?
Nie! Lagmenie!
No to mam nadzieję, że jeszcze twój duch będzie biegać przez 8 sekund. No nie żyjesz i dostajesz pierdziel niezły. No teraz zginąłeś.
Ale jest...
Jest! Zdążyłeś się zrespić od razu po tym, jak zginąłeś.
Ciekawe. Czemu ma pełno HP nagle?
Bo on się wskrzesza, jak jesteś za daleko. Gdzie on jest?
No. Widzialny jest, bo jest dzień.
Gdzie on polas? A, zbagował się.
Nie, jest dzień po prostu. Się z nim w nocy walczy.
To wezwij noc.
Nie mogę podczas walki z bossem.
Nie, on poleciał gdzieś bardzo wysoko.
Daj lata sobie, bo ciebie. Próbuję cię uderzyć.
Nie. Ja jestem wysoko z nim. On jest poza mapą.
Próbuję mnie uderzyć.
Nie ćpaj więcej.
Zepsułem znowu bossa kolejnego, przez swoje lagi.
Dobra, trzeba.
2,000 years later.
No już, dobra.
Czekaj, jest noc czy dzień w ogóle? Noc, dobra. Na koniec nocy, zajebiście.
Wzywaj.
Ej, głowa sama!
Gdzie niby głowa sama? Nic u mnie nie wezwałeś.
Oświetlałem głowę samą. Głowa kogoś atakuje.
Aha.
Głowa cię atakuje.
O, teraz! O, teraz wezwałeś.
Ma ciało w końcu, dalej ciała nie ma.
No wezwałeś bossa i nie ma bossa.
A ty z nim walcz, wiesz?
Gostku lagujący, dawaj tą przyzywaczkę, bo ty wzywasz. Nie wiadomo co.
O, zniknął.
Dawaj tą przyzywaczkę, bo ty wzywasz ducha. Chodź tu. Gostku.
Dałem ci już.
Gdzie?
Byłeś przy altarze! Do wzywania go.
Jak się to nazywa?
Titan Heart. Po prostu kliknij prawym na tę przerywaczkę, ten beacon. Tyle.
Nie mam czegoś takiego.
Zostałeś!
Nie.
Bo do baga ci wpadł.
O, mam. Teraz mam.
Prawym klikasz na altar.
Dobra, i teraz jest boss. Klepiemy.
Taki boss. O, jest!
<laughs> Nie pij tyle.
Nic mu to nie zadało, okej. Chcę wiedzieć.
Let's finish this.
O, teraz dwa bossy są.
To śleport... Jak dwa? Już dalej jeden jest. Nie ma pół HP nawet.
Nie, czerwony i niebieski.
U mnie jest dalej jeden. Głowa! Mnie atakuje. Da, już zamienia się w dwa.
Kurde, zaraz mnie zabije.
Pytam się jaki był. Masz pół HP jeszcze.
Jasne, jedno serduszko mam.
Może śmiertelność. Od szkody.
Ulecz mnie.
Mógł jeszcze cię uleczyć.
Póki obrażenia zadaję, jestem nieśmiertelny. Ale jak on ucieka co chwilę, to jak mam być nieśmiertelny?
Ej, głowa! Samolata! Fajnie wstałem od tej strony.
Dobra, jestem nieśmiertelny jednak.
I zadaje o wiele więcej obrażeń.
Chodź może na platformę. Prawo, czy lewo.
Ja se latam.
Chcę użyć mocy mega.
A co ci to da, jak on i tak, a tak popierdol.
A? To daje 5000 obrażeń, ale tak sobie nie wiem, czy trafię, bo flagi.
Dobra, dawaj. Zabity.
Zabij to coś?
Zabiłeś go już.
Gdzie, kiedy? Ta, użyłem mocy. A!
Użyłeś mocy i go zabiłeś.
Dzięki. Kogo? Czy dwa jeszcze żyją?
A, nie użyłeś jeszcze mocy.
Użyłem! Teraz użyłem. Właśnie użyłem, no. No już gdzie się w ogóle zrobił? Więc powodzenia nam.
Nie, zabiliśmy go.
Nie! On się żyje! O, ginął.
Nie ćpaj. <laughs> Uspokój się.
To wyłącz lagi. Tak, man jeden.
O, fajna tarcza. Taki damage, boost stream, melee damage, post duration.
Meanwhile.
Jest, tam jest. Może nie to patrz się pomiędzy podłogą a ziemią, a powierzchnią.
Szybko poszło.
Ech.
Nie, taki se. Kolejny boss przez Voidlansa, to ja już mam tego Voidlansa. Idę po prostu tam. Tą burzę już wyłączę.
To się włączyć burzę.
A, nie wyłączyła się.
Mnie się włączyła dopiero.
A, już się za bardzo rozrosła, nie mogę dużej burzy wyłączyć. Chodź, walczymy.
Kopię.
Gdzie ty kopiesz w powietrzu tam?
Tak.
Nie, to nie, to jest sam powalczę. Chyba w nocy.
Tak on ciekawe nie daje.
Noc powiedziałem.
Noc to noc.
Albo się chyba go wzywa podczas krwawego księżyca.
Nie.
Normalnie. Można go wezwać.
Zrobią grzybkowy. A to ci nowość.
Od dawna już tam jest. Już nieraz go mijam.
Nie, mi tutaj nie było.
Chyba się go wzywa podczas krwawego księżyca.
Czy przeczytam?
W końcu jest Void... W końcu jest taki podobny stworkiem, który ma czerwone oczy i tak dalej, a znając tą grę, to bardzo mam wspólnego z tym.
What? W piekle się go wzywa.
No to co nie mówisz?
Zaraz przeczytałem. Nie pamiętam, szczerze mówiąc.
W końcu.
Ugly eye. <laughs>
Szybko poszło.
Palladium. Jest jakiś planetoid, to planetoid nie ma.
Co to jest?
Też tak górny był?
O!
A dlaczego dali planetoidy? Tłumacz się.
Potworki mogę straszyć zostać. O, i telefon dostałem.
Odbierz. A skrzydło znalazłem. I hard mode'owy.
A, to jest ta lustereczko, dobra.
Niego ciekawego było?
Ja pokonam go jeszcze raz, żeby sprawdzić.
Okej.
Gdzie ja to?
Kolejne skrzydła pre-hard mode'owe.
Ślepy jakiś jestem, nie widzę lusterka. A, bo zeżarło mi to lusterko.
No. To nie calamity. To nie jest calamity. To nie jest podstawki. Oczko detected. Czerwone oczko detected. Oczko nosi kleskę.
O, teraz co innego dostałem. Mhm. Dobra, jednak badziewie.
Mhm.